Och, skarb!
Przestań, szefie! Nic nie rozumiem. Dlaczego sprzedawca ziarna chciałby sprzedać piasek w Los Angeles?
Widzieliście, czy ktoś was śledzi?
Nikt oprócz mnie. To dlatego ukryliście skradzione ziarno. Juhu!
A?
Ha!
A?
A od tyłu? O nie, graj czysto.
Zorro!
Kapitanie, znalazłem bandytów, ale skradzione ziarno zniknęło.
Jakie ziarno? Zorro przyszedł tu, żeby ukraść moje kurczaki.
Zorro! Aresztujcie go!
A tak!
Stój!
Ruszać się, szybko!
Teraz!
Stój, mówię!
Bez paniki! Sierżant Garcia jest tutaj, by cię ochronić!
Patrz uważnie, Ines! Zaraz schwytam Zorro!
Antonio! Szybko! Pomocy! Zostałam zaatakowana przez te ptaki!
Sio! Jestem tutaj! Nie bój się, skarbie!
Stój, Zorro!
Stój, Zorro!
A, jak myślicie, z tym czy bez?
En garde, Zorro!
Na zdrowie, żołnierzu!
Ach, Zorro!
Adios!
A, to bohater. Potem wrócę i powiem, że ledwo udało mi się uciec od tego okropnego Zorro.
To z całą pewnością zawstydzi kapitana Monasterio, który zrezygnuje w niesławie.
Wtedy gubernator nie będzie miał wyboru i mianuje mojego męża burmistrzem Los Angeles. <laughs>
Teraz twoja kolej. Uhu!
Aha! Złapiemy go! Zorro, ukrywając się tutaj, wpadł w pułapkę.
Czy to nie dziwne, że wszyscy twierdzą, iż została pani porwana przez Zorro? Nie wygląda pani na uwięzioną.
Załatwcie go!
Miłych snów, chłopcy.
Zorro, wychodź!
A, jego się nie spodziewaliście.
Och, skarbie!
Och, Izabelo. O, moja Izabello.
Och, gdyby nie uratował mnie pan Malapensa, cały czas byłabym w rękach tego okropnego Zorro.
<laughs> Czy to nie dziwne?
Zorro!
Nie mogę sobie przypomnieć tego całego porwania.
Zrobiłeś to! Ten bandyta zamknął ją w opuszczonej chacie!
En garde, Zorro! Zapłacisz za to!
En garde! Serio? <laughs>
Ruszajcie się! Szybciej!
Panowie!
Hej!
Pudło!
Co się tam dzieje?
Ha!
Tym razem nie masz dokąd uciekać.
O!
Ole, ole! <laughs> Bliżej, bliżej!
O!
<laughs> Tutaj jestem, kapitanie!
Co?
<laughs>
O! O, wybacz, Bernardo.
Mam cię wreszcie, Zorro!
Widzę cię, sierżancie.
Nie, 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 nie!
Jest bezpiecznie? Złapali Zorro?
O! Don Parasol!
Szpada! Znajdźcie moją szpadę!
Tak, kapitanie.
Pokrój go na kawałki i daj mi zerwać jego maskę.
Musi być najbrzydszym człowiekiem w Kalifornii, skoro ukrywa się za maską.
O, to nie było miłe. Oj! Ha! Ha! Ha?
Nie, to nie ta!
<laughs> Proszę potraktować to jako wieczną pamiątkę dnia, w którym spotkałeś Zorro.
O!
Panie i panowie, to już koniec. Mam nadzieję, że się podobało. To ja jestem Zorro. Uważajcie na podróbki.
Duch Zorro!
<laughs> Tak, wracam z zaświatów. Podobno za mną tęsknicie.
Co się dzieje?
Duchy nie istnieją! Żołnierze, za mną!
Juhu! Gdzie jesteście?
To Zorro, duch!
Chronię gubernatora!
Sierżancie?
Dokąd poszedł?
Za tobą, kapralu Gonzales! Kolejne Z!
A! Zorro! Haha! En garde, łajdaku!
A!
Ha!
A! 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 Cóż, kapitanie, postaraj się! A! Haha!
Nie uda ci się zamydlić mi oczu dymem i lustrami.
A! Nie mów zbyt szybko. Hop, hop, lewa, prawa, lewa, prawa, ha, hop, hop. Ha! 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 A teraz! Ha!
Przygotuj się na tamten świat!
O nie! Proszę, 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 tylko nie to! Madre mia!
Przeklinam ludzi, którzy otworzyli żyły tej górze. Nadeszła godzina ich przekleństwa. Od dzisiaj będą pogrążeni w wiecznej ciemności.
Proszę, zabierzcie mnie stąd, kapitanie! Kapitanie! O nie! Proszę, zabierzcie mnie stąd! Na pomoc! Zatrzymajcie to zwierzę! Właśnie na to czekałeś! Co się tak na mnie gapisz, głupcze? Ech, zapamiętaj moje słowa! Ech, nigdy nie awansujecie na wyższy stopień! Nigdy!
<laughs> Szkoda, że żołnierze odjeżdżają. Nasz pokaz dopiero się zaczął.
O. Kawał dobrej roboty, ha?
A, niezłej. Ale gdyby mnie tam nie było i nie uratowałbym was i nie pomógł czumaszom. A! A? A.
O, wspaniały Zorro! <laughs>
Wersja polska.